Tymczasem w lokalnym przybytku technologii zwanym Radio Shack działy się rzeczy niesłychane, pojebane, no i ruskie. Marej gapił się z niedowierzaniem na człowieka, który wyglądał jak pierdolona awaria w fabryce wódki. Ów Wasyl Rusin trzymał w ręku coś, co wyglądało jak choinka ledowa przyklejona taśmą do rozjebanego tostera.
Słucha mnie, sobaka! E, <clears throat> Łysy orzeł! To technologia jutra! Innowacja, blać! To nie jest zwykłe lampkia! To interwymiarowy emiter synergii skajerowej! Amerykańskie armia to gówno znają! Oni potrzebują to od Wasyl! Baterie wchodzić, światło migać, Demogorgon widzi i gabari, o suka, blać, ale technologia! I spierdala jak ja przed Diet Maros, jak zima spriedał teściowa draże z nowiczok. Da ci ja za to za pół cena, bo widzę, że ty rozumny człowiek. Ty wiesz, co to biznes.
Wiedziałem. Rząd ukrywa technologię L E D. Biorę wszystko. Czy to działa na ruskich szpiegów?
To suka dzieła na wszystkich, nawet na kosmita. Tylko nie włącza na czerwiene, bo się procesoru przegrzeje, suka. Ale to eto feature, nie błąd. To tanie skin, kurwa, nie dzieła to uczy blać. To uczy zarządzanie ryzyko. Masakra, jaki deal rabiajet.
Wtem do sklepu wparował Baca, ciągnąc za sobą Willa Byersa, który wyglądał, jakby zaraz miał się zesrać ze